Misifu, wiesz? Moja siostra Lily dzisiaj przyjeżdża.
Co?
Muszę pójść do sklepu po truskawki, żeby zrobić jej ulubione ciasto.
Proszę, nie zostawiaj mnie z nią.
Jej, to moja siostrzyczka. Cześć, Tatty! Gdzie jest ten śliczny mały kotek?
O, o!
Lily, mam dla ciebie niespodziankę. Co to jest? Co to jest? Tatty, co to jest? Twoje ulubione ciasto. Ale najpierw muszę kupić truskawki, więc proszę, Misifu, zaopiekuj się Lily. Hurra! Zostanę z tym słodkim małym kotkiem.
Tatty, mamy tyle jabłek. Nie wolałabyś zrobić szarlotki?
Nie, Misifu. Ulubionym ciastem Lily jest ciasto z truskawkami.
Och.
Wii! Słodki mały kotku, zobacz, co ja tu mam. Sprawię, że będziesz jeszcze piękniejszy.
Zaczyna się.
Tres, tris, tras! Nasz piękny kotek będzie różowy z piękną wstążką.
O, o.
Jesteś taki piękny!
Lili, oddaj mi mój kolor.
Tres, tris, tras! Nasz śliczny kotek będzie najprzystojniejszym kotem w kropki! Jej!
Lili, znowu chcę być mną. Chcę być zwykłym kotem.
Tres, tris, tras! Nasz piękny Misifu będzie wielkim kotkiem. <laughs>
Lili, zaczynam się denerwować. Nie jestem tygrysem.
Dobrze, dobrze, ale wyglądasz bardzo pięknie. Tres, tris, tras! Nasz piękny Misifu będzie teraz olbrzymem.
To nie są magiczne zaklęcia, które Tatty używa. Zamień mnie z powrotem w normalnego kota.
Dobrze, słodki mały kotku. Tres, tris, tras! Misifu zamieni się w kota pokrytego serduszkami.
Tatty!
<laughs> O, o! Lili, co się stało Misifu? Ja tylko chciałam troszkę go upiększyć. Nie martw się, Lili, zaraz to naprawię.
Dziękuję.
Tres, tris, tras! Misifu znowu staje się czarnym kotkiem.
Dziękuję. Uff, w końcu. Pójdę się zdrzemnąć.
Chodź, Lili, zrobimy ciasto truskawkowe. Będziemy mieć ciasto truskawkowe. Mniam, mniam.